Problem bezdomności w Kętrzynie. Internauci odpowiedzieli na apel sióstr. Kina i muzea wznawiają działalność. Angelika Tołoczko, zapraszam na kolejne wiadomości Telewizji KTK. Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 w Kętrzynie od poniedziałku 15 lutego do 28 lutego będą uczyć się zdalnie. W związku ze wzrostem zachorowań na COVID-19 i skierowaniu na kwarantannę 160 osób, decyzją sanepidu placówka została zamknięta. Zima nie odpuszcza. Minusowe temperatury dają się we znaki każdemu. Ten okres jest szczególnie niebezpieczny dla bezdomnych, którzy na co dzień koczują w pustostanach. Kto i w jaki sposób im pomaga? I czy osoby bez dachu nad głową faktycznie chcą z pomocy skorzystać? Sprawdziliśmy w materiale.
Trudnymi sprawami w naszym mieście zajmuje się Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej oraz służby mundurowe, policja i Straż Miejska. To oni w pierwszej kolejności otrzymują informację, kto potrzebuje pomocy. Grupą, szczególnie teraz narażoną na niebezpieczeństwo, są bezdomni. Jak ten problem wygląda w Kętrzynie?
Na koniec grudnia zeszłego roku zdiagnozowaliśmy 27 osób bezdomnych z terenu naszego miasta Kętrzyna. Osoba bezdomna, czyli osoba, która nie posiada lokalu, nie posiada meldunku stałego w tym lokalu, bądź też osoba, która posiada meldunek, ma możliwość, ma mieszkanie, ale nie może do niego wrócić. Z różnych przyczyn, czy to jest z powodu eksmisji, czy to z powodu zajęcia, bądź też dewastacji tego lokalu.
Według ustawy o pomocy społecznej gmina ma obowiązek udzielić schronienia, posiłku i ubrania osobom tego pozbawionym. Bezdomni mogą więc skorzystać ze schroniska, noclegowni lub ogrzewalni. Czy korzystają i jakie muszą spełniać warunki?
Na koniec grudnia zeszłego roku w ogrzewalni, która jest przy Placu Słowiańskim 2, ogólnie przebywało 10 osób. Z tego tylko 3 osoby z terenu naszego miasta. Pozostałe osoby to były z powiatu kętrzyńskiego. Warunek pobytu w schroniskach jest taki, że nie można tam spożywać alkoholu, trzeba się stosować do regulaminów. Tych osób w schroniskach było w przeciągu całego roku więcej, ale oni trafiają z powrotem do nas, dlatego że schroniska usuwają takie osoby, które się nie chcą dostosować do regulaminów.
Podobnie jest w ogrzewalni. Z tej formy pomocy mogą skorzystać tylko osoby trzeźwe. Na terenie obiektu jest zakaz spożywania alkoholu i palenia papierosów. Zasady, do których niektórzy nie chcą się dostosować, dlatego ciągle wybierają altanki i pustostany na terenie miasta. Wybór okazuje się być nieraz tragiczny, co pokazała ostatnia historia. 25 Stycznia tego roku na terenie drożdżowni znaleziono zwłoki 25-letniego bezdomnego mężczyzny. Mimo tego policja i Straż Miejska codziennie patrolują miejsca, gdzie mogą nocować osoby bez dachu nad głową.
Sprawdzamy wszystkie miejsca po prostu opuszczone, stare ruiny, jakieś stare opuszczone budynki, gdzie mogą osoby bezdomne przebywać, chroniąc się przed mrozem i śniegiem. Także kontrolujemy te osoby, po prostu jeżeli zastajemy, to informujemy ich, że jest ogrzewalnia w Kętrzynie czynna, gdzie mogą się udać. W chwili obecnej z uwagi na bardzo niskie temperatury jest wydawana również ciepła zupa z inicjatywy MOPS-u, jak i również herbata. Mogą posiedzieć, ogrzać się aż do samego rana. Później sala jest wieczorna, także cały czas kontrolujemy to, staramy się dbać o ich zdrowie i przede wszystkim o życie. My przekazujemy informacje, wskazujemy miejsce, nawet jak trzeba, to dowozimy, ale te osoby nie zawsze wszystkie chcą korzystać z tego, bo muszą się podporządkować danym rygorom. Czyli nie mogą spożywać alkoholu, nie mogą palić papierosów i dla nich to nie odpowiada.
Niestety nie każda z tych osób chce otrzymać tą pomoc i nie podpisuje oświadczenia i nie wyraża zgody na przebywanie, czy to w ośrodkach, czy to w ogrzewalni. Należy pamiętać, że okres zimowy jest jednym z cięższych dla osób, które z różnych przyczyn nie posiadają dachu nad głową. Klatki schodowe, domki letniskowe czy piwnice nie są odpowiednimi miejscami na przeczekanie zimy. Pamiętajmy, że szczególnej pomocy wymagają osoby będące pod wpływem alkoholu. Człowiek nietrzeźwy zdecydowanie szybciej traci ciepło. Trudne warunki atmosferyczne są niestety przyczyną wychłodzeń, do których dochodzi każdej zimy. Pamiętajmy, że obowiązkiem każdego z nas jest reagowanie na cudzą krzywdę. Nie pozostajmy obojętni wobec tych, którzy zwłaszcza teraz mogą potrzebować naszej pomocy.
Oprócz schronienia pracownicy socjalni z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej zachęcają do zmiany swojego życia. Co oferują?
Każda osoba, która trafia do schroniska, ma podpisywany kontrakt, czyli warunki, takie uzgodnienia, co może ze swoim życiem zrobić, w zamian za to otrzymuje od nas pomoc, tak? Czy pomoc w napisaniu podania o lokal, czy pomoc w skierowaniu na terapię uzależnień, tak? I otrzymaniu na to środków finansowych, pomoc z psychologiem. Na okrągło pracownicy socjalni prowadzą rozmowy motywacyjne, żeby osoba zmieniła swoje życie, ale nie ukrywajmy tego. To są ludzie, którzy z jakichś powodów trafili na ulicę, akurat w Kętrzynie. Ja nie mówię o innych osobach bezdomnych. I trudno im jest się przystosować do pewnych reguł, które panują W społeczeństwie i do pewnych reguł, regulaminów, gdzie oni trafiają, do schronisk, do ogrzewalni. To są wolne ptaki. Oni swoje życie biorą w swoje ręce i my możemy im mówić, możemy sugerować, możemy motywować, ale co oni z tym zrobią, to jest ich tylko wola.
Z jakich powodów ludzie lądują na ulicy? Gdyby zadać pytanie, jakie masz marzenia, żadna osoba nie odpowiedziałaby, że chce być bezdomna i uzależniona od alkoholu. Zatem dlaczego? Co się stało, że ulica stała się domem niektórych?
Mama mi zmarła, się trochę załamałem i później mi brat uciekł do Niemiec i pojechałem do Niemiec ja i przyjechałem i kurde, tak się załamałem, że nie mogę kurde powstać.
Ja już ponad 20 lat jestem bezdomny.
A czemu? Nie chce pan zmienić życia swojego?
Ja chcę zmienić, tylko mi nie dają.
A gdzie pan przez te 20 lat mieszkał, jak bezdomny?
Ja i tu, i tu po altankę sobie spałem i było mi ciepło.
I co, tak dobrze żyć? W taki sposób? Chyba ciężko trochę, co?
Ale musiałem sobie zarobić na to, na to, na to. Nie stałem pod sklepem, żeby żebrać. Musiałem zarobić. Puszki zbierałem, to, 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 to. I jak żyję.
Rodzice mi poumierali, no i załamałem się trochę. I zacząłem rura. No tak wyszło, jak wyszło, no. Pracę to ja mogę znaleźć, tylko że powiedzieli, że jak będę nadużywał alkoholu, to mnie nie przyjmą. Bo mam niezły zawód, bo jestem piekarzem. No, ale nie chcą mnie przyjąć, bo nadużywam alkoholu.
No to za przeproszenie, jak dobrze prosperowałem, to było wszystkie pięknie, ładnie, nie? Pomagałem to, a teraz to co? To cześć, czy żyjesz przez telefon? No, jeszcze żyję, mamo. I żyć mam zamiar dalej.
Mamo, wróć! To wołanie trzech sióstr, których mama od kilku miesięcy walczy o życie. Kobieta w tej chwili przebywa w Zakładzie Opieki Lekarskiej pod respiratorem. Jej córki uruchomiły internetową licytację, by nazbierać fundusze na rehabilitację swojej rodzicielki.
Konie, stajnia, Hubertus. Z jaką osobą kojarzą się te hasła? Odpowiedź jest jedna: z Agnieszką Waraksą. Od zawsze jej pasji towarzyszyła drobna, wrażliwa na krzywdę ludzi i zwierząt osoba. To mama Agnieszki, Mariola, która na co dzień pracuje w przedszkolu, ale jej energia i chęć niesienia pomocy sprawiły, że wspólnie z córką angażowała się w każdą akcję charytatywną.
Mama generalnie angażowała się we wszystkie akcje, które też gdzieś ja organizowałam. Robiłam już mnóstwo akcji charytatywnych, różne zbiórki, więc na każdą zbiórkę mama szła ze mną na strych i po prostu ściągałyśmy wszystko i wystawiałyśmy na sprzedaż. Czy to na koty, czy na ratowanie koni, czy na właśnie na pogorzelców. No różne już tam akcje gdzieś tam się przewinęły przez nasz dom i mama zawsze chętnie oddałaby najchętniej po prostu wszystko.
A Hubertusy, tak, co roku organizujemy Hubertusa takiego pod kątem właśnie dzieci u nas w stajni. Mama co roku <laughs> robi nam bigos przepyszny i co roku bierze udział też w przebierankach, bo jest konkurs na przebranie jeźdźca i konia, w związku z czym jak się przebiera nasza siostrzenica, no i w zeszłym roku pierwszy raz mój Staś się przebrał, to mama też się przebrała. Zawsze robimy takie przebrania rodzinne, że tak powiem. Mama no, jest taką szaloną <laughs> osobą i lubi takie akcje po prostu.
Wszystko zmieniło się 6 listopada 2020 roku, kiedy to pani Mariola jak zwykle udała się do pracy, którą, jak podkreślają jej córki, uwielbiała i znajdowała w niej swój azyl. Do domu jednak do tej pory nie wróciła. Dla jej córek informacja, że w pracy wydarzył się wypadek, była szokiem.
Okazało się, że ma tętniaka mózgu, o którym nie wiedzieliśmy. No po prostu tętniak pękł. Dostała rozlewu krwi do mózgu i została przetransportowana do szpitala w Olsztynie. Tego samego dnia przeszła operację, bardzo ciężką. Lekarze na początku mówili, że nie przeżyje po prostu operacji, ale podjęli się, zebrało się konsylium lekarskie, podjęli się, że zrobią tą operację. No i mama przeżyła, żyje do tej pory. Od tej operacji pierwszej miała też drugą operację mózgu, ponieważ bodajże po miesiącu zaczął się sączyć jakiś płyn, prawdopodobnie mózgowo-rdzeniowy, w związku z czym znowu miała otwieraną czaszkę i znowu kolejna operacja, którą też przeżyła. Obecnie mama jest w zakładzie opieki leczniczej. Szpital powiedział, że już zrobił wszystko, co mógł zrobić, więc wysłali do zakładu opieki leczniczej. Tam już jest ponad miesiąc. Dostaliśmy ostatnio bardzo pozytywną informację, że mama reaguje. Jest to dla nas szok, bo miała nie żyć, ewentualnie przeżyje, miał być stan wegetatywny, a mama reaguje. Są reakcje wzrokowe, są reakcje ruchowe. Na zadawane pytania reaguje tak lub nie, kiwając głową. Ciągle dostaliśmy informację, no nie róbcie sobie nadziei, no bo niestety no, stan medyczny był okropny mamy. Znaczy, to znaczy tak, teraz stan też jest ciężki, bardzo ciężki. Mama ciągle walczy o życie, jest pod respiratorem, ale no ma ogromną wolę życia. Jak to pielęgniarki właśnie mówią, że widać w niej taką siłę. Ciężko mi to w ogóle wytłumaczyć. Ja sama jestem w szoku po prostu, że takie coś się teraz wydarzyło.
Kiedy tylko pojawiła się nadzieja, siostry postanowiły zorganizować zbiórkę pieniędzy na rehabilitację swojej mamy. Na Facebooku została założona grupa z dramatycznym wołaniem „Mamo, wróć!”. Jej założeniem są licytacje przedmiotów, które każdy może wystawić. Natychmiast ruszyła lawina internetowego wsparcia dla Marioli, która do niedawna sama wspierała innych.
Nie spodziewałam się takiego odzewu. Ja generalnie na początku też nie chciałyśmy z siostrami zakładać te zbiórki. Już z doświadczenia mogę powiedzieć, że łatwiej jest pomagać komuś niż zbierać na osobę najbliższą. Tak? Jest to ciężko, jest z jednej strony taka radość, jak patrzę stan konta, który zawsze tam publikuję na tym Facebooku, jest radość, że jest aż tyle pieniędzy, a z drugiej strony potem mam taki z tyłu głowy, kurczę, przecież ja zbieram na mamę. I to jest takie właśnie I fajne, jest z drugiej strony gdzieś tam dochodzi to, że ja zbieram na leczenie własnej mamy, tak? Nie spodziewałam się takiego odzewu. Nasza zbiórka została tak założona na Facebooku jako licytację, gdzie sprzedajemy dosłownie wszystko i wszyscy, w ogóle bardzo dużo ludzi, których nie spodziewałam się, zaangażowało się, jakieś swoje oferty wystawia, rzeczy, wszystko, więc naprawdę jest przeogromny odzew. Co zbieramy na leczenie, rehabilitację. My jesteśmy świadome, bo dużo osób podchodzi do tego tak, że mama z tego nie wyjdzie, a my zbieramy pieniądze właśnie nie wiadomo na co, bo przecież jak to stan wegetatywny. No my uważamy inaczej, bo gdybym patrzyła tylko na stan medyczny, to mama nie powinna żyć. A żyje, jest silna, reaguje. My zbieramy na to, żeby mama miała to życie komfortowe. I jesteśmy świadome, że już nie będzie biegała z nami, z naszymi dziećmi, tak, po Konopnickiej, bo cała ulica też się zaangażowała, gdzie mieszkamy, że Konopnicka bez Mariolki to nie Konopnicka. Więc my jesteśmy świadome tego, że to nie będzie taki stan jak sprzed wypadku, że to życie będzie inne, ale ja zrobię wszystko, żeby to życie było jak najbardziej komfortowe dla mamy, bo ona całe życie robiła wszystko dla nas.
A my wspólnie zróbmy to dla niej. Możesz wystawić dowolny przedmiot lub usługę na licytację. Możesz dołożyć swoją cegiełkę licytując. 28 lutego o godzinie 10 na plaży przy dworku Ewy Braun w Gierłoży odbędzie się kiermasz ciast i zorganizowany przez Miłosza Lenarta z Fundacji Drużyna ML duatlon dla Marioli, w którym każdy może wziąć udział.
Dobra wiadomość dla wielbicieli dużego ekranu. Od 12 lutego kina mają możliwość otworzyć swoje wrota dla widzów. Nie wszystkie jednak z tego skorzystały. Duże kina sieciowe nadal pozostają zamknięte, ale nie Kętrzyńska Gwiazda, która z radością zaprasza na seanse.
Bardzo się cieszymy, że 12 lutego już możemy witać gości na naszej sali. Repertuar jest, mamy nadzieję, dla każdej grupy wiekowej. Zaczynamy, po części wracamy, bo nie mamy nowych filmów. Dystrybutorzy niestety nie proponują nam nic nowego, więc wracamy do bardzo kolorowej, wesołej animacji Trolle, druga część. Później proponujemy widzom After, druga część. Jest to romans, troszeczkę mam nadzieję, że 14 luty, dlatego stąd ta propozycja się troszeczkę też pojawiła. I dla widzów troszeczkę lubiących adrenalinę będzie to Obraz pożądania na godzinę 20. Jest to thriller, grupa wiekowa powyżej 15 roku życia.
Kino Gwiazda dysponuje 159 miejscami, ale zgodnie z wytycznymi podczas jednego seansu może być zajętych tylko połowa miejsc. Jakie jeszcze restrykcje zostały wprowadzone?
Wracamy do funkcjonowania jak najbardziej bez obostrzeń, czyli rezerwacje internetowe działają, sprzedaż w kasie również będzie możliwa. Godziny otwarcia kasy również sprzed zamknięć, czyli godzina 14 do 21.
No i cóż, kupujemy bilecik, wypełniamy formularz, który jest obowiązkowy, zasłaniamy nos i usta, robimy dezynfekcję rąk, oczywiście trzymamy odległości między sobą minimum tych 2 metrów. Na sali siadamy co drugie krzesełko. No i cieszymy się seansem.
Nieco wcześniej, bo od 1 lutego, można korzystać z oferty wystawienniczej Muzeum imienia Wojciecha Kętrzyńskiego w Kętrzynie. Co prawda nie jest to sezon turystyczny, ale warto się wybrać choćby dlatego, że zwiedzanie jest bezpłatne, a w środku znajdują się ciekawe eksponaty.
Bardzo, a to bardzo zapraszam do skorzystania z oferty wystawienniczej Muzeum w Kętrzynie. Mówię o oddziale zamkowym, gdzie nieodpłatnie można odwiedzić następujące wystawy. Jest to wystawa poświęcona sztuce dawnej, wystawa poświęcona historii naszego zamku. Na życzenie turystów również udostępniamy pokaz z makietą multimedialną. Można też poznać historię naszego miasta, odwiedzając wystawę Dawny Rastenburg, Miasto i Ludzie oraz wystawa o okruchach dawnej świetności. Tak więc bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do skorzystania z naszej oferty. Jesteśmy otwarci od wtorku do niedzieli w godzinach 12-16.
W drugim punkcie wystawienniczym w Baszcie na razie jest dostępne jedynie stoisko z literaturą dotyczącą historii regionu. Ten rok dla muzeum jest szczególny ze względu na jubileusz, a z nim związane ambitne plany, do których trwają cały czas przygotowania. Tym bardziej cieszy fakt poluzowania obostrzeń.
W związku z 75-leciem założenia Muzeum imienia Wojciecha Kętrzyńskiego w Kętrzynie, bo Muzeum w Kętrzynie, szanowni państwo, jest jednym z najstarszych muzeów na terenie Warmii i Mazur, planujemy otworzyć w warunkach pozapandemicznych salę ekspozycyjną poświęconą założycielce muzeum, pani Zofii Licharewej. Inauguracją otwarcia sali będzie wernisaż wystawy, która organizowana jest w porozumieniu z Muzeum Warmii i Mazur. Wystawa, w której znajdować się będą wszystkie eksponaty, które pani Zofia Licharewa zabezpieczała w latach 46-48. Wystawa zatytułowana Cenne, bezcenne, nieutracone. Takie są najbliższe plany naszego muzeum. Oczywiście, tak jak wspominałam wcześniej, chciałabym, aby Wernisaż wystawy i otwarcie, inauguracja sali ekspozycyjnej na pierwszym piętrze zamku odbyła się w normalnych warunkach.
Warto wspomnieć, że Zofia Licharewa była jedną z najbarwniejszych postaci muzealnictwa na Warmii i Mazurach. Uczestniczyła w powojennej akcji ratowania dzieł sztuki, muzealiów i księgozbiorów. Następnie zorganizowała muzeum, którego funkcję kierownika pełniła do 83 roku życia. Otwarcie sali ekspozycyjnej jej imienia będzie dobrym powodem, aby lepiej przybliżyć postać tej niezwykłej kobiety.
Zimą na Mazurach wcale nie jest nudno. Wie o tym doskonale Giżycki Klub Morsów Zimny Ptak, który oprócz obowiązkowej kąpieli w Niegocinie tworzy lodowe arcydzieła. Rzeźby dosłownie zapierają dech w piersiach. A na koniec przeżyjmy jeszcze raz Miłości Czar. Miejski Ośrodek Kultury w Reszlu z okazji Walentynek przygotował specjalny koncert. Po programie zapraszamy na jego emisję, bo kochać trzeba zawsze, nie tylko od święta.
Taka jestem zakochana. Proszę pana, proszę pana, pan będzie łaskaw wysłuchać mnie. Proszę pana, proszę pana, taka jestem zakochana. Calutki rok to trwa, a ja każdego dnia fruwałabym jak ptak, śpiewałabym wciąż tak.
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass, swing, swing, swing your spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me, bending the milky twilight, lead me on the moonlit floor.
Next time I'll be braver, I'll be my own savior when the thunder calls for me. Next time I'll be braver, I'll be my own savior, stand on my own two feet.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.